Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią?
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was smażone polędwiczki z piersi kurczaka w panierce paprykowej. Do tego potrzebujemy, tak jak widzicie, około 500 gram polędwiczek z kurczaka. Dwa, tutaj mamy już wybite jajka. Do tego jeszcze panierkę taką kupiliśmy, bułkę tartą z papryką. Także przypuszczam, że to będzie bardzo dobre. Oczywiście sól, pieprz, mąkę tortową i oliwa z oliwek do smażenia. Także zapraszam Was do dalszej części filmu. W pierwszej kolejności tutaj posypujemy pieprzem i solą nasze polędwiczki. I troszeczkę soli dodamy.
Może w tą.
A następnie będziemy je panierować właśnie obtaczając w pierwszej kolejności w mące, później w jajku i w tej naszej bułce tartej z papryką. A do jajek dodajemy trochę soli i morskiej z pieprzem.
Morskiej.
Także troszeczkę tego dodajemy i za chwilę Wam pokażemy, jak panierujemy tutaj te nasze polędwiczki. A teraz przystępujemy do obtaczania naszych polędwiczek. Także Hania tutaj ładnie to obtoczy w mące, następnie w jajku i tak jak mówiłem, w bułce tartej z papryką. I tak po kolei każdą jedną będziemy przygotowywać, tak.
I tak wszystkie, nie?
A oto nasze polędwiczki już tutaj, tak jak widzicie, pięknie spanierowane przez Hanię. Bardzo ładnie wyglądają. Także teraz już właśnie, tak jak słyszeliście, pewnie Hania nastawia patelnię, dolewa oliwy z oliwek. Poczekamy, aż nam się patelnia podgrzeje, no i przystąpimy do smażenia. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Naszą patelnię mamy już rozgrzaną i teraz już Hania tutaj nakłada nasze polędwiczki. Wzięliśmy taką większą patelnię, żeby nam się tutaj wszystkie zmieściły.
I będziemy je tutaj smażyć. Mamy nastawioną naszą płytę tutaj, tak jak zazwyczaj Wam mówimy o tym, tak mniej więcej na siódemkę. No i wiadomo, będziemy kontrolować co chwilę, jak wyglądają od strony spodniej i wtedy, jeżeli już będą wystarczająco podsmażone, to będziemy je przewracali na drugą stronę. Także na pewno Wam o tym powiemy. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Nasze polędwiczki już od spodu już są, jak widzicie, fajnie podsmażone.
Z jednej strony już.
I teraz Hania je tutaj właśnie przewraca na drugą. I też chwilkę tutaj kontrolując je oczywiście, będziemy je tutaj smażyć. Także zapraszam do dalszej części filmu. Nasze polędwiczki już są prawie gotowe, usmażone. Także za chwilę wyłączamy tutaj naszą płytę i będziemy przekładać na talerz. Także za chwilę Wam zaprezentuję, jak wyglądają one na talerzu. Także zapraszam do dalszej części filmu. Oto nasze gotowe polędwiczki. Jak widzicie, bardzo ładnie i apetycznie wyglądają. Także mamy nadzieję z Hanią tutaj, że ten pomysł na przygotowanie polędwiczek z piersi kurczaka Wam się spodobał.
Spodoba.
Życzymy Wam smacznego.
Smacznego.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Zapraszamy do następnych filmów na naszym kanale. Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa.